Nowość od Shure. Sharp/N E C Cine Digital. Nowe LEDy od P P D S. Gigantyczny L E D w Las Vegas. Immersyjna projekcja Nescafé. SEEBURG w Pałacu Getzów w Brzesku. Taylor Swift bije rekordy technologiczne. To już osiemdziesiąte drugie wydanie A V I T News. Zostańcie z nami. Firma Shure wprowadziła na rynek nową linię bezprzewodowych mikrofonów przypinanych MoveMic Microphone System, oferujących do dwudziestu czterech godzin pracy dzięki etui z funkcją ładowania. MoveMic jest przeznaczony dla kamerzystów oraz dziennikarzy mobilnych. To jedno z najmniejszych dwukanałowych, bezprzewodowych rozwiązań krawatowych dostępnych na rynku. MoveMic Shure łączy się bezpośrednio z telefonami zarówno w konfiguracjach jednokanałowych MoveMic jeden, jak i dwukanałowych MoveMic dwa oraz z aplikacjami Shure plus Motive oraz Motive Video na system iOS i Android. Dodatkowo warto pamiętać, że MoveMic jest kompatybilny z aparatami fotograficznymi D S L R, bezlusterkowcami oraz kamerami, w których może być wykorzystywany jako dodatkowy mikrofon przenośny. Przy tym spełnia normę ochrony I P X cztery, czyli jest zabezpieczony przed zalaniem od deszczu i śniegu. Oficjalnym dystrybutorem MoveMic Microphone System w Polsce jest firma Polsound. Sharp/N E C Display Solutions Europe dostarczył swoje kinowe projektory laserowe do kina Le Vox podczas festiwalu filmowego Rencontres du Sud, który odbył się w Avignon w dniach od osiemnastego do dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Sharp/N E C współpracuje z Cine Digital, wiodącym integratorem specjalizującym się w projektorach kinowych oraz w systemach nagłośnieniowych dla kin. Natomiast Rencontres du Sud, który odbywa się w centrum Avignon czy Place de Horloge, bardzo blisko słynnego Pałacu Papieży, to jeden z najważniejszych festiwali filmowych we Francji. Cieszymy się, że możemy wspierać Rencontres du Sud, powiedział przed festiwalem Alain Chamaillard, Head of Cinema E M E A and C I S w Sharp/N E C Display Solutions Europe. Nasze projektory zapewniają wyjątkową jakość obrazu, dzięki czemu są idealnym rozwiązaniem, które zachwyci widzów festiwalu. Firma P P D S, wyłączny globalny dostawca monitorów profesjonalnych firmy Philips, ogłosiła wprowadzenie na rynek swojej pierwszej serii monitorów L E D klasy podstawowej wraz z nową serią Philips Public L E D pięć tysięcy. Nowa seria pięć tysięcy jest dostępna na całym świecie w wariantach czterdzieści cztery cale i dwadzieścia osiem cali. Każdy z nich oferuje wybór modułów o trzech różnych rozstawach pikseli i wymiarach, takich jak jeden przecinek dziewięć piksel pitcha, dwa przecinek pięć piksel pitcha i trzy przecinek dziewięć piksel pitcha, które zapewniają jasność do pięciuset nitów i kąty widzenia sto pięćdziesiąt stopni. Ekrany są płaskie lub wklęsłe. LEDy zostały również opracowane, aby ułatwić architektom wnętrz i handlu detalicznego łatwe tworzenie koncepcji i wdrażania. Uwzględniono czas instalacji, który został podobno skrócony o około pięćdziesiąt procent w porównaniu z konwencjonalnymi panelami L E D dzięki konstrukcji nowego wyświetlacza. Tym samym P P D S otwiera nowe możliwości dla firm związanych z handlem detalicznym, kasynami, korporacjami, domami modlitwy do wprowadzenia nowych wszechstronnych, kreatywnych monitorów ściennych typu L E D. Seria pięć tysięcy jest również pierwszą, która obsługuje zarówno instalacje naścienne, jak i sufitowe. Już wkrótce powstanie największy ekran L E D w amerykańskim baseballu. Plany budowy nowego stadionu dla drużyny baseballowej Oakland Athletics w Las Vegas w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku obejmują budowę zakrzywionej ściany L E D o powierzchni około tysiąc sześćset siedemdziesiąt dwa metry kwadratowe, na której będą wyświetlane statystyki i powtórki akcji meczów. W tej sytuacji będzie to największa ściana L E D, większa niż ta, która jest obecnie w Nowym Jorku na stadionie The New York Mets i która ma tysiąc sześćset osiemnaście metrów kwadratowych. Jak więc sami widzicie, wyścig L E D ów w U S A trwa. Warto wspomnieć, że ściana L E D na stadionie w Las Vegas umożliwi naturalne oświetlenie wnętrza stadionu, jednocześnie ograniczając ciepło wytwarzane podczas bezpośredniego nasłonecznienia, które jak wiadomo w czasie upałów w Las Vegas jest bardzo częste. Dziewięć projektorów Christie zostało wykorzystanych podczas show prezentującego ekspres do kawy Dolce Gusto Neo firmy Nescafé w Lizbonie w Portugalii. Pięć projektorów laserowych Christie M cztery K dwadzieścia pięć R G B wyświetliło na ekranie o wymiarach dwadzieścia dwa na osiem metrów specjalnie przygotowany content związany z marką tej kawy. Dwa dodatkowe projektory Christie trzy D L P oświetliły podłogę tej sceny, aby dopełnić imersyjne wrażenia, podczas gdy tancerze z grupy Ritmos Urbanos wykonywali układy taneczne, które wchodziły w interakcję z projekcjami. Ponadto dwa projektory laserowe Christie D trzynaście W U dwa H S z technologią jeden D L P i rozdzielczością W U X G A oraz jasnością trzynaście tysięcy pięćset lumenów wyświetlały obraz na dwóch dużych ekranach w kształcie okularów, które znajdowały się na ścianie audytorium. Warto podkreślić, że promocja podkreślała silne zaangażowanie marki Nescafé w zrównoważony rozwój, ponieważ zarówno ekspresy do kawy, jak i kapsułki są wykonane z materiałów pochodzących z recyklingu. Ponadto wszystkie materiały użyte przez Nescafé podczas tego show zostały poddane recyklingowi po wydarzeniu.
A u nas głośniki Seeburg Acoustic Line w zabytkowych wnętrzach Pałacu Goetzów w Brzesku. Pałac Goetzów w Brzesku został wzniesiony przez założycieli browaru Okocim i jest jedną z najpiękniejszych w Polsce rezydencji przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Obecnie stanowi doskonałe miejsce dla organizacji uroczystości, imprez, spotkań, konferencji oraz koncertów. Dlatego konieczne było dokładne przemyślenie kwestii nagłośnienia wnętrz tego obiektu. Wybór padł na system nagłośnieniowy Seeburg Acoustic Line G M B H, w skład którego wchodzą głośniki wsparte wzmacniaczami mocy firmy Park Audio. Co ciekawe, kolor głośników Seeburg Acoustic został precyzyjnie dopasowany do elementów wykończenia zabytkowych sal pałacu. To doskonały przykład, jak nowoczesna technologia może współgrać z zabytkowymi wnętrzami. Wyłącznym dystrybutorem na Polskę produktów Seeburg Acoustic Line G M B H i Park Audio jest firma Gorycki and Schnitterman z Krakowa. Trasa koncertowa amerykańskiej gwiazdy pop Taylor Swift The Eras Tour stała się światowym fenomenem. Łącząc muzykę i oszałamiające wizualizacje, stała się najbardziej dochodową trasą koncertową w historii muzyki. Jak podają dzienniki, zarobiła ponad miliard dolarów. Teraz zapis jednego z koncertów tej trasy z SoFi Stadium w Los Angeles jest hitem na jednej z platform streamingowych. SoFi Stadium pewnie Wam jest doskonale znany, jeśli nie, zachęcam do naszych filmików. Kiedyś mówiliśmy o Super Bowl i o inauguracji tego magicznego, ogromnego i naszpikowanego technologiami stadionu. Natomiast koncert Taylor Swift, który się tam odbył, był imersyjnym doświadczeniem dzięki technologii Pro A V. Między innymi dzięki gigantycznemu LEDowi, światłom laserowym, sztucznym ogniom w pomieszczeniach oraz bransoletkom L E D Pix Mob. The Eras Tour w pewnym sensie stał się technologicznym cudem również dla firm, krajów i państw, które gościły Taylor Swift u siebie. To także finansowy moloch. Szacuje się, że sam transport i logistyka kosztują ponad trzydzieści milionów dolarów. Ale z drugiej strony film z tej trasy już przed premierą stał się najbardziej dochodowym filmem koncertowym wszechczasów. Warto pamiętać, że trzy koncerty Taylor Swift w ramach tej trasy odbędą się również w naszym kraju na P G E Narodowy w Warszawie w sierpniu tego roku. Również do tego zachęcam. I to wszystko w tym wydaniu A V I T News. Pamiętajcie o naszych filmach na YouTubie, na kanale A V I T, o naszych materiałach, które tam pojawiają się regularnie oraz o nowych artykułach, które pojawiają się na naszej stronie internetowej a v i t info kropka p l. Udanego tygodnia. Cześć!